Cześć, tu Asia Bystrzanowska, jestem dietetyczką. Witam Cię w pierwszym odcinku mojego podcastu. Dzisiaj opowiem o błędzie dietetycznym, który popełnia bardzo wiele osób, które chcą poprawić swoje nawyki żywieniowe. Opowiem również o tym, co zrobić, aby tego błędu uniknąć. Zapraszam. Czy jest na świecie chociaż jedna osoba, która nigdy nie wpadła w tę pułapkę? Ja na przykład wpadałam w nią raz za razem. No a jak to zwykle bywa z pułapkami, kiedy w nie wpadniemy, chcemy jak najszybciej z nich uciekać. I właśnie w taki sposób mój ogromny zapał do poprawy danego nawyku żywieniowego kończył się spektakularnie szybko. No dobra, ale o co chodzi? O zasadę wszystko albo nic. I ja już nawet nie mam w tym momencie na myśli jakiegoś żywieniowego przewrotu, jakiejś dietetycznej rewolucji, zdrowotnego fikołka, który sprawi, że od dzisiaj będziemy już trzymać na zawsze zdrową michę. Dziś poruszam temat mniejszego wycinku tego zagadnienia, co nie oznacza oczywiście, że jest on mniej skomplikowany lub mniej trudny. Chodzi mi o te wszystkie skrajności, typu nie po prostu ograniczę cukier w diecie albo spróbuję zastąpić go jakimś zdrowszym odpowiednikiem. Nie, od razu jeb detoks cukrowy. I wtedy jest takie, ale to co, to ja już nigdy nie mam jeść cukru? Tak już na zawsze? No to w takim razie w ten weekend muszę <laughs> jeszcze dowalić sobie taką porządną dawką ulubionych słodyczy. I to jest jeden z powodów, dla których wiele osób, z którymi rozmawiam na temat diety wegetariańskiej, mówi, że choć chciałoby tego spróbować, to nie podejmuje się tego wyzwania, bo ta ostateczność związana z podjęciem decyzji jest dla nich zbyt przytłaczająca. Jakby ta zmiana nawyków żywieniowych wiązała się z podpisaniem jakiegoś cyrografu lub wstąpieniu do jakiegoś klubu, który wykluczy cię w momencie, kiedy się potkniesz. No tak to nie działa. Dlatego właśnie uważam, że takie zero-jedynkowe podejście do zmiany nawyków żywieniowych jest ogromnie frustrujące i powoduje to, że często nie chce nam się w ogóle podejmować jakichkolwiek prób zmiany, no bo przecież może nam się to nie udać. Najlepsze jest w tym to, że choć mam świadomość na ten temat, to sama bardzo często wpadam ponownie w te sidła. Za przykład posłuży tu mąka pszenna. No, jest to produkt bardzo przetworzony i na moje jelita no niekoniecznie dobry. Ja po prostu wiem, że ta mąka pszenna mi szkodzi. I ja od bardzo dawna miałam z tyłu głowy Taki zamiar odstawienia tej mąki. Tylko wiecie, to nie było po prostu ograniczenie mąki pszennej. Nie. To było całkowite jej wyeliminowanie. No a takie wyeliminowanie danego produktu wiąże się z całą kaskadą zdarzeń. To jest taki efekt domino. No i ta perspektywa jest zawsze przerażająca i zniechęcająca. Jak to mówią w biznesie, jak zjeść słonia w małych kawałkach. No i tak to właśnie <laughs> wygląda również, jeśli chodzi o nawyki żywieniowe. Bo jeśli takie zadanie rozłożymy sobie na małe kroki i będziemy wprowadzać to stopniowo, to jest to jak najbardziej realne do wykonania. W moim przypadku, posłużę się dalej tym tematem mąki pszennej, wyglądało to tak, że zastanowiłam się najpierw, w jaki sposób mogę zastąpić mąkę pszenną w mojej kuchni. Wybrałam sobie mąkę orkiszową, jest ona również pszenicą, ale nie jest tak przetworzonym produktem i ona mi nie szkodzi, więc od tego sobie zaczęłam. I w tym wszystkim zostawiłam sobie taką furtkę, że to nie jest tak, że na zawsze, nigdy, tylko jeśli będę na urodzinach, na których ktoś przygotuje ciasto na bazie mąki pszennej i ja będę miała ochotę je zjeść, to je po prostu zjem, licząc się z tym poniekąd, że być może będzie wiązało się to ze wzdęciami lub innymi nieprzyjemnymi objawami ze strony moich jelit. I czuję się w obowiązku jako dietetyczka tutaj wspomnieć o tym, że oczywiście nie poruszam tutaj tematu osób, które mają alergię na dany produkt lub na przykład osób z celiakią. Akurat w ich przypadku taka ostateczność i zawsze, nigdy niestety jest tematem, nad którym nie ma co za bardzo dyskutować. No ale jednak większość z nas nie ma takich problemów, a chce te nawyki żywieniowe poprawiać. I jak do tego podejść, żeby z jednej strony nie było to tak przerażające, a z drugiej, żeby miało szansę na realizację. Po pierwsze, nie wszystko naraz. Zastanów się, który obszar wymaga najpilniejszego zaopiekowania. Za przykład może nam posłużyć cukier, o którym już wcześniej wspomniałam. Taka perspektywa odstawienia cukru dla osoby, która je dużo przetworzonej żywności, która słodzi kawę i herbatę, może być takim projektem dosyć przerażającym i wiążącym się z bardzo dużą ilością zmian. Ja takim pacjentom absolutnie nie radzę całkowitej rezygnacji z cukru, bo wiem, jak to się kończy. Albo kończy się tym, że przed dietą <laughs> właśnie następuje ten proces ostatniej wieczerzy, A czasem po tej ostatniej wieczerzy nawet nie rozpoczyna się tej zmiany, bo jest ona zbyt przerażająca. Można to wprowadzać małymi krokami. Ten ogromny projekt można sobie rozpisać na wiele małych kroków. Może to być zastąpienie cukru zdrowszym jego odpowiednikiem, na przykład ksylitolem. Kolejnym etapem może być redukcja z 4 łyżeczek cukru do herbaty do 2. Kolejnym etapem lub jeśli czujemy się na siłach takim działaniem równoległym, jest takie ciągłe poszukiwanie tego, jak można ten słodki smak uzyskać, nie używając przy tym białego, przetworzonego cukru. Bo na przykład placki czy ciasta, one nie muszą mieć w wielu przypadkach cukru dodanego, wystarczy dodanie banana. I oczywiście w takim bananie jest również cukier prosty, ale oprócz tego cukru fruktozy konkretniej, w bananie mamy różne inne wartości odżywcze, które troszkę będą znosić te złe efekty działania cukru. Tak mówiąc to oczywiście w bardzo ogromnym skrócie myślowym. Może zamiast pudru cukru na naleśniki użyję inulinę. Może zamiast kiślu z paczki zrobię kisiel na bazie owoców i dodam trochę erytrytolu. Takich opcji jest naprawdę masa. Dla każdej grupy produktu, którą chcemy ograniczyć lub nawet wyeliminować, znajdzie się kilkakrotnie razy tyle produktów, które mogą go zastąpić. Ale jest to do zrobienia tylko wtedy, kiedy robimy to stopniowo. Oczywiście są takie osoby, które są w stanie zmienić swoje życie o 180 stopni w kilka dni, ale dla większości z nas stanowi to jednak pewien problem. Zasada numer 2. Dodawaj, a nie odbieraj. Ograniczanie produktów zawsze wiąże się z pewnego rodzaju stratą i takim, wiecie, takim poczuciem tej straty. A to nigdy nie jest przyjemne uczucie. Podam przykład mojej pacjentki, która uwielbia biały chleb i może jeść go kilka razy dziennie. Gdybym jej powiedziała, że biały chleb jest zły i ma przestać go jeść, to myślę, że mogłaby w ogóle nie poddać się jakimkolwiek zmianom żywieniowym. Więc chleb został, ale poprosiłam ją, żeby starała się dodawać do tego chleba inne produkty. Wytłumaczyłam, jak ważne jest białko i pod jaką postacią może je znaleźć, a także powiedziałam o błonniku, który jest tutaj ogromnie istotny i dlatego dodawanie warzyw jest niezbędne. Dzisiaj zamiast jeść pół bochenka chleba przy jednym posiedzeniu, jest w stanie zjeść 2-3 kanapki, bo oprócz tego dodaje sobie różne inne rzeczy, które lubi, na przykład jajko, Dużo pokrojonych, ulubionych warzyw, które na nowo polubiła i zaczęła te nowe nawyki żywieniowe bez poczucia tego, że coś traci, że coś zostało jej zabrane, no bo przecież tak naprawdę coś zostało dodane. A kiedy napełniła swój brzuszek warzywami i białkiem, no to też nie miała już takiej chęci na ten chleb, bo po prostu zjadła go zdecydowanie mniej. Dlatego pamiętajcie o tej zasadzie, bo jest ona niezwykle ważna i ona rzeczywiście działa. Tak samo mówię zawsze w kontekście słodyczy. Taka nagła rezygnacja ze słodyczy, no dla większości osób jest bardzo, bardzo trudna. Tutaj warto skupić się na tym, skąd ta ogromna ochota na słodkie w ogóle jest, bo być może czegoś jest w tej diecie naszej za mało. No i tutaj znowu, zamiast odejmować wszystko, możemy skupić się na tym, co możemy poprawić. Bo ta ochota na słodkie, ona często może wynikać z tego, że w diecie jest na przykład za mało białka, za mało zdrowych tłuszczy, tutaj głównie wielonienasyconych kwasów tłuszczowych, albo jest na przykład za mało kalorii i po prostu ten wygłodniały organizm, on domaga się takiej wysoko przetworzonej żywności, no bo ona dostarcza po prostu dużo energii. A moja trzecia zasada <laughs> to nie palenie za sobą mostów. Może w tym kontekście brzmieć to trochę dziwnie, ale już tłumaczę, o co chodzi. Kiedy postanawiamy, że nie będziemy już jeść słodyczy, to mamy czasami takie wrażenie, że wchodzimy na drogę, z której już nie ma powrotu. Tak też często jest w przypadku wegetarianizmu, że jeśli raz wejdę na tą ścieżkę, to już z niej nie zawrócę, no bo jak? Tak nie można, <laughs> tak nie wypada. A kiedy mamy taką przestrzeń zmiany, czyli tego, że zobaczę, jak to będzie, ale w razie czego zawsze, jeśli mnie dopadnie ogromna ochota, to mogę ten słodycz zjeść, no to wtedy wydaje się to dużo prostsze. Tutaj moi pacjenci, z którymi rozmawiam o ograniczeniu mięsa, to dla nich jest albo wegetarianizm, albo jedzenie mięsa codziennie. Jakby nie ma czegoś pośrodku. Oczywiście nie dla wszystkich, tak? Ja mówię o dużej części pacjentów, z którymi pracuję. A przecież można ograniczyć mięso albo przestać je jeść, ale mieć taką furtkę, że nie jem mięsa, ale jak będę na imprezie, na której to mięso będzie i będę mieć bardzo ochotę je zjeść, to je po prostu zjem.
Moi pacjenci czasem mówią, no mogłabym nie jeść mięsa, ale te kabanosy. No to mówię, okej, to nie jedz mięsa, jedz kabanosy. Jakby rozumiecie, o co mi chodzi. I żeby nie było, ja nie polecam jedzenia kabanosów. <laughs> No i w tym miejscu wspomnę o zasadzie, którą kultywuję i o której mówię chyba każdemu mojemu pacjentowi. Myślę, że już nie mogą na ten temat słuchać, ale to rzeczywiście działa. Czyli zasada Pareto 80 do 20. Skupiamy się na tych 80%. Staramy się, żeby te 80% stanowiła nieprzetworzona żywność, taka odżywcza, która da nam to, czego nasz organizm potrzebuje, a te 20% zostawiamy sobie na żywność rekreacyjną, czyli słodycze, czy te wspomniane kabanosy. Niestety często, zaczynając zmiany nawyków żywieniowych, skupiamy się na tych 20%, czyli na tym jedzeniu niekoniecznie zdrowym i odżywczym i staramy się za wszelką cenę z niego rezygnować. A to jest takie podchodzenie trochę od tyłka strony do problemu. A więc podsumowując, co jest bardzo ważne w zmianie nawyków żywieniowych. Po pierwsze, nie wszystko naraz, czyli wybór nawyku, który chcemy w tym momencie podprawiać lub na który mamy obecnie zasoby czasowe czy emocjonalne i skupiamy się na tym jednym nawyku, czasem rozdrabniając go na dużo małych kroków. Punkt drugi, dodajemy, a nie zabieramy. I punkt trzeci, nie palimy za sobą żywieniowych mostów. Mam nadzieję, że ten krótki odcinek był dla Ciebie przydatny i być może zainspirował Cię do jakiejś małej, drobnej zmiany swoich nawyków żywieniowych, bo pamiętaj, że nawyk żywieniowy to coś, co wprowadzamy na stałe. To nie jest 2- czy 3-tygodniowa dieta, która spowoduje, że schudniemy 5 kilo i nagle wracamy do starych nawyków. Nie, właśnie chodzi o to, żeby tymi małymi, drobnymi, można by pomyśleć mało znaczącymi nawykami żywieniowymi budować swój nowy, zdrowy styl życia. Zapraszam na moje social media, na których regularnie publikuję różne edukacyjne, ale takie treści na mocnym luzie. Tymczasem zapraszam Was na kolejny odcinek, który już za tydzień. Trzymajcie się, hej!